Witam serdecznie. Jestem świadomym inwestorem i dobrze wiem, że architektura i sprawy z nią związane nie są proste, jak to się niektórym innym inwestorom wydaje. Czasami rozwiązanie problemu możliwe jest tylko w drodze konkursu. Kiedyś monopolistą na organizowanie konkursów architektonicznych był S A R P, Stowarzyszenie Architektów Polskich. Dziś w dwudziestym pierwszym wieku każdy świadomy inwestor może zorganizować swój własny konkurs. Wystarczy wejść na stronę odpowiedniego serwisu internetowego i bez rejestracji i bez żadnych opłat wypełnić odpowiedni formularz na stronie i tym samym ogłosić swój własny konkurs dla architektów. Zlecę wykonanie projektu budowlanego domu jednorodzinnego o powierzchni dwa tysiące metrów kwadratowych z basenem na działce dziesięć hektarów. Oferty z podaną ceną usługi proszę wysłać na mój adres mailowy superinwestor małpa spoko kropka p l. Czas realizacji zlecenia upływa siedem dni roboczych od daty otrzymania siedem dni. Budynek już stoi. Teraz tylko klikam wyślij i już za kilka minut powinni pojawić się pierwsi konkursowicze.